Witam Was bardzo serdecznie. Jakoś nie mam w zwyczaju nagrywania takich filmów wideo, natomiast tak sobie pomyślałem, że w kontekście tego wszystkiego, co się dzieje, chciałbym też podzielić się moją refleksją i dlatego właśnie będziemy tutaj wspólnie z Tańcem i Różańcem robić taki cykl Batman w masce. Chodzi o to, żeby też jakoś no właśnie pokazać, że z jednej strony to jest tak, że Kościół bardzo mocno, ufam, jest, jest w tej sytuacji z ludźmi, a z drugiej strony też no niektórzy wariują moim zdaniem troszeczkę. Oczywiście jakby różne źródła są tego, tego wariowania. Ja nie chcę ludzi oceniać absolutnie, natomiast to, co chcę, to chcę po prostu podzielić się własną refleksją, własnym przemyśleniem, własną um, jakąś myślą, która, która no, w pewnym sensie jest też głosem Kościoła, bo jestem księdzem, mam ważne święcenia kapłańskie, mandat Kościoła, dekret i łaskę stanu. Oprócz tego jestem też psychologiem, psychoterapeutą, więc też jakby ciekawią mnie te, te różne historie, które się dzieją pod kątem też takim, no właśnie zachowań. Zachowań jako takich. I, i co dzisiaj? Dzisiaj chciałem się zająć i wziąć na tapetę komunia na rękę czy do ust. To jest w ogóle temat, który w internecie jest bardzo chodliwy. I oczywiście tutaj ja nie będę opowiadał o tym, że, że to jest dopuszczane w Kościele, że Sobór Watykański drugi dopuścił komunię w, w, pod dwoma postaciami, w sensie i, i, i w, przepraszam, formie, pod dwoma formami, forma do ust i na rękę, i one są równoważne. I, i jakby i ja jako ksiądz mam obowiązek udzielać bądź na rękę, bądź do ust, tak jak sobie ten, który Pana Jezusa przyjmuje, życzy. I to jest wiadomo, i to jest jakby w sytuacji zwyczajnej, to jest, to jest tak, że, że my jakby akceptujemy jedną i drugą formę. Natomiast teraz jesteśmy w sytuacji nadzwyczajnej. Sytuacja nadzwyczajna ma to do siebie, że wszystkie zwyczaje, które obowiązują w sytuacji zwyczajnej, zmieniają się, a kto je zmienia? Zmieniają je ci, którzy są odpowiedzialni. I tak jak służby, nie wiem, sanitarne wydają pewne rozporządzenia i to, jak powinniśmy się zachować, policja, wojsko, rząd, W sytuacjach nadzwyczajnych nie dyskutujemy. Interwencja kryzysowa mówi jasno, że wydajemy jasne polecenia i nie zachęcamy, ale egzekwujemy to, że ktoś będzie według tych poleceń funkcjonował. Tak jest w świecie, w którym żyjemy, w naszym społeczeństwie i dlatego jakiekolwiek oznaki niesubordynacji, ja generalnie jestem przeciwny. Jeżeli jest, że zostajemy w domu, że starsze osoby nie wychodzą, że mamy stan epidemii, co się z tym wiąże, żeby zachować szczególną ostrożność, maski, prawda, rękawiczki, jasne. I ja jestem za tym, żeby tego pilnować. Odległości, dlatego że ktoś mądrzejszy powiedział, że to nam daje pewne bezpieczeństwo. I w związku z tym chciałbym też się odnieść do siebie jako kapłana i do, do tego, jakby co, kim ja jestem jako, jako ten, który udziela Komunii Świętej. Jestem szafarzem. Szafarz to jest osoba, która jest odpowiedzialna za to, w jaki sposób i jak i kto przyjmuje Komunię Świętą. I dla mnie jako szafarza nie jest obojętne to, czy na przykład ktoś, kto jawnie walczy z Kościołem, przychodzi i ja mu udzielam Komunii Świętej. Dla, ja jako szafarz jestem odpowiedzialny. I oczywiście jest sumienie człowieka, które jakby też reguluje to, czy, czy ktoś decyduje się na to, żeby przyjąć Pana Jezusa, czy nie. Natomiast to jest jeszcze, to, to jakby jest pierwszy, pierwszy krok, a drugi jest właśnie szafarz, który odpowiada za to, za, za to, w jaki sposób ta Komunia Święta jest przyjmowana, czy jest przyjmowana godnie, czy nie. I to ja jako szafarz w sytuacjach nadzwyczajnych decyduję o tym, mając za sobą mandat Kościoła, wiedzę, wyższe studia niejedne, i to ja jakby decyduję, tak, czy powiedzmy mój przełożony, tak, który daje taką, takie, no właśnie, taką decyzję wydaje w oparciu o wiele zmiennych, że Komunia Święta jest w sytuacji nadzwyczajnej udzielana w taki, a nie inny sposób. I tutaj jakby nie chodzi o to, bo, bo są różne głosy w internecie, prawda, że godziwa, niegodziwa, grzech ciężki. Absolutnie nie jest grzechem ciężkim przyjmowanie Komunii Świętej na rękę. Dlaczego? Dlatego, że Kościół wziął za to odpowiedzialność. Sobór Watykański drugi wziął za to odpowiedzialność. I nawet jeżeli byłoby tak, że to godzi w Pana Jezusa i Pan Bóg na sądzie ostatecznym powiedziałby, że to był jednak grzech ciężki i Kościół się pomylił, To odpowiadają ci, którzy taką decyzję wydali. Mówią ojcowie Kościoła, kto jest posłuszny, ten nigdy się nie myli. I to jest prawda. I dlatego jakby ta dyskusja cała, czy na rękę, czy do ust, to nie jest dyskusja o, te, o tym, czy to jest godziwe, czy nie, bo Kościół jasno się wypowiedział. To, że jakiś tam papież, Paweł Piotr piętnasty, Paweł czternasty, Pius dwunasty, czy ktoś jeszcze inny powiedzieli w, w jakimś tam dokumencie, to było wtedy. Wtedy był inny kontekst. Trzeba znać cały kontekst historyczny. Tak samo Soboru, Soboru Trydenckiego, w, jakich, w jakim kontekście i dlaczego on był taki restrykcyjny, a dlaczego Sobór Watykański drugi spojrzał na pewne rzeczy troszeczkę inaczej. Ale to trzeba jakby mieć wiedzę dogłębną na ten temat. Nie jakąś taką jednostronną całość trzeba znać. I my, kapłani, teoretycznie znamy tą całość i znamy kontekst i wiemy, kim my jesteśmy i za co my jesteśmy odpowiedzialni. I dlatego jedna i druga forma w sytuacjach zwyczajnych jest formą godziwą. Tak naprawdę Sobór Watykański drugi raczej mówi o naszym sercu. To ono może być niegodne. To ono może być niegodne. I tak sobie myślę, że przede wszystkim kwestia związana z chociażby tym przyjmowaniem niektórych osób, że, że nie przyjmują w ogóle Pana Jezusa, jeżeli tylko na rękę. Ja się z tym spotkałem. Dla mnie jako duszpasterza jest to bardzo przykre doświadczenie, ponieważ ktoś tak naprawdę wzgardził Panem Jezusem. Pan Jezus został wzgardzony przez tego człowieka. Nie ja, nie ci, którzy przyjęli na rękę, a ten człowiek jakby no tylko, że on jest nie... Nie. Pan Jezus został przez niego wzgardzony. I tak naprawdę przyjmowanie na rękę czy do ust to nie jest dyskusja o tym, jak jest lepiej, ale to jest dyskusja o tym, to jest tak naprawdę historia o zaufaniu i historia o posłuszeństwie. Dwie historie ja odczytuję. Zaufaniu to znaczy na ile wierni, na ile wierni Kościoła katolickiego mają zaufanie do swoich kapłanów i mają zaufanie i mają wiarę w to, że to oni mają łaskę stanu, oni mają odpowiednie narzędzia, nie tylko wynikające z wiedzy, z wykształcenia, ale również narzędzia wynikające z pełnionej posługi. I jakby albo ufasz, albo nie ufasz. Jeżeli nie ufasz, no to powiedz sobie, nie ufam moim księżom.
Ale powiedz to jasno. Jeżeli ufasz, a masz opory, no to też jest pytanie o twoje zaufanie. Dla mnie jako kapłana to jest sytuacja bardzo trudna, kiedy udzielamy tylko na rękę z wiadomych względów. I taka jest decyzja. Taka, taka jest decyzja po przeanalizowaniu wielu zmiennych, taka jest decyzja. Właśnie, czy udzielamy tylko na rękę i że udzielamy? Dla mnie jako kapłana jest to, to jest bardzo bolesne, kiedy ktoś odmawia przyjęcia Pana Jezusa tylko dlatego, że nie może go przyjąć do ust. To jest właśnie, dla mnie jako kapłana jest to bardzo bolesne i bardzo trudne. Natomiast ja też respektuję wolność człowieka i Pan Jezus też respektuje naszą wolność i twoją wolność. Natomiast boli mnie to, że, że jest on wzgardzony. I druga historia, która jest w tym, w tym wszystkim, to jest historia o posłuszeństwie. I tak sobie myślę, że te Ewangelie, które teraz były i są w zasadzie w tym Wielkim Poście, są naprawdę, jest to szczególnej, czas szczególnej łaski, to taki kairos, można powiedzieć. Przejście Pana Boga naprawdę w tej sytuacji między nami. I boję się jednej rzeczy, że ci, którzy mają taki, znaczy opór, że jest to, ja, ja rozumiem, tak? I, i że to przełamanie oporu może jest trudne, szczególnie dla osób starszych, które przez osiemdziesiąt trzy lata swojego życia przyjmowały Pana Jezusa do ust na klęcząco. Ja to rozumiem, znaczy ja, ja w ogóle przyjmuję, że taki opór jest. Natomiast widzę, że te starsze osoby jednak gdzieś mają takie poczucie, że no, no jeżeli ksiądz powiedział, no, no to, to ja nie będę wnikała czy wnikał w jego kompetencje, wiedzę, umiejętności, prawda, czy on, no nie. No kochani, no musimy mieć do siebie odrobinę zaufania. To jest, to jest podstawa. No jeżeli tego nie ma, no to, to jak możemy budować wspólnotę? Jak możemy być jednością znaku? Jak możemy w tych trudnych czasach trzymać się razem? Obrażać się? Złościć? Tylko dlatego, że, że nie wiem, jakiś mój schemat został zaburzony, moje poczucie godności. Zaufaj mi, że ja jako ksiądz ci mówię, że to jest w porządku. I dla mnie tak naprawdę pytanie jest bardziej o to, czy twoje serce jest godne przyjąć Pana Jezusa. Czy twoje serce nie sądzi innych, nie gardzi innymi, nie traktuje innych jako gorszych. To jest miejsce, Mo- moich rozważań i mojej troski. Nie to, czy w sytuacjach epidemii przyjmujesz Pana Jezusa na rękę, czy nie. Ta sytuacja się skończy i wrócimy do normalnej formy i, i mam nadzieję, i szybko o tej sytuacji w pewnym sensie będziemy chcieli wszyscy zapomnieć. Ale dzisiaj jest, jest, jest jak jest. I dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy bliskości Jezusa Chrystusa. Czy to w komunii duchowej, czy w komunii fizycznej, która jest przyjmowana, czy w sakramentach, w sakramencie spowiedzi, w sakramencie namaszczenia chorych. Bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy bliskości Chrystusa. I dla mnie naprawdę jest bolesne, kiedy doświadczam tego, że tylko dlatego, że Jezus Chrystus jest przyjmowany na rękę, wiele osób nim gardzi. I powołuję się na, na jednego czy drugiego papieża i nie chcę absolutnie tutaj jakby negować to, co oni, to, o czym oni mówili. Nie, nie. Ale dzisiaj jest dzisiaj i mamy Jana Pawła drugiego, mamy Sobór Watykański drugi, mamy papieża Franciszka, papieża Benedykta. I, i to jest głos na, na, na dzisiejsze czasy. Tylko pytanie właśnie, czy ty ufasz, ufasz Kościołowi? Czy bardziej ufasz swojej pysze, może swojemu przekonaniu, że ty wiesz lepiej? Możesz temu ufać bardziej, jasne. Ale zachęcam cię, żeby też nazwać to po imieniu i, i wtedy tak naprawdę będzie przestrzeń dla Pana Jezusa, żeby, jeżeli tylko będziesz chciał, żeby On to przemieniał i, i przemieniał w dobro. Tyle na dziś. Życzę Wam e, dobrego czasu. Myślę, że to też jest taki czas, gdzie można obejrzeć dobre filmy, do czego Was zachęcam. Porozmawiać przez telefon z osobami, z którymi dawno się nie rozmawiało. Dobry czas na to, żeby się wyspać. Dobry czas na to, żeby porządnie posprzątać. Ja na przykład tutaj miałem tapetowanie. Pokażę Wam. Piękną, taką piękną tapetę na jednej ścianie. Więc, więc jest dużo opcji, żeby spędzać ten czas tego naszego siedzenia w domu. No, mam nadzieję, że coś tam jeszcze nagram z moim kochanym tańcem i różańcem. Zapraszam również do odsłuchiwania tego naszego cyklu rekolekcji takich, które wychodzą co środę, co czwartek, przepraszam, w każdy czwartek tygodnia rozważamy jakąś, jakiś aspekt naszego życia. W tym roku mówimy o naszych pociągach. Mówiliśmy o pociągu do jedzenia, pociągu seksualnym i pociągu do pieniędzy. Kolejny pociąg będzie taki bardziej sentymentalny, ale nie będę zdradzał, zachęcam do odsłuchania.
Szczęść Boże, niech Pan Jezus Wam wszystkim błogosławi, chroni od wszelkiego zła i prowadzi do radości, do tego, abyście mogli też w tej trudnej sytuacji odkrywać obecność Pana Boga w Waszym życiu. Tego Wam, kochani, życzę. Szczęść Boże i pozdrawiam serdecznie.